Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Uzupełnij tabelę. I najpierw sobie tutaj to porozpisujemy, że mamy tutaj S-kę. I taka S-ka, którą mamy na układzie okresowym pierwiastków chemicznych, wygląda następująco, że tu przy boku ma 16, tutaj ma 32. Następnie mamy tutaj mieć protonów 19, to szukamy takiego pierwiastka chemicznego, który tu przy boku ma 19. I jest to potas, czyli K ma w tym miejscu 19, hop, a pod spodem 39. To ważne. I teraz rozpiszmy sobie jeszcze chlor w ten sam sposób. Chlor ma tutaj 17, 35 i tutaj mamy elektrony walencyjne, to jeszcze numer grupy, że jest w grupie 17. Na, czyli sód, mamy tutaj 11, 23 i grupa pierwsza. I będziemy mieć jeszcze siarczek magnezu, no to siarkę mamy tu i siarka leży nam w grupie 16. To jeszcze magnez, który ma tutaj 12, 24 i jest w grupie drugiej. Ok, no to zaczynamy. Symbol chemiczny jonu i S2-, to znaczy, że ta siarka przyjęła dwa elektrony. Liczba protonów to ta liczba 16. Liczba neutronów to 32 odjąć 16, czyli 16. I w, że tak powiem, normalnych, w cudzysłowie, liczbę elektronów mamy 16, ale my tu mamy jon, który przyjął nam dwa elektrony, więc nie mamy 16, tylko 18. I ładunek jonu, czyli to, co tutaj mamy zapisane, 2 minus. Następnie mamy tutaj potas. Ok, czyli będziemy mieć K. Tu jest 19. Liczba neutronów to 39, odjąć 19 to 20. Hop. I mamy elektronów 18. To znaczy, że mamy o jeden elektron mniej. To znaczy, że będziemy mieć ładunek 1 plus.
Ok, w mojej książce akurat tego nie ma, ale widzę na internecie, że jest tu jeszcze jedno zadanie, a dokładniej z miedzią. Nie mam bladego pojęcia, co tu było wpisane w tą tabelę, bo mam gotowe rozwiązanie, ale to sobie rozpiszemy tą miedź i postaram się Wam to rozpisać, jak umiem. Że mamy miedź i tutaj mamy 29, a na dole w zaokrągleniu 64. Co nie? I teraz tak, miedź będzie Cu 2 plus. Liczba protonów no to 19. Liczba neutronów 64 odjąć 29 to 35. Skoro tu jest 2 plus, to oznacza, że oddała 2 elektrony, czyli ma mniej tych elektronów. Normalnie miałoby 29, a teraz ma 27. Czyli ładunek tego jonu to 2 plus. Ok, no to przechodzimy sobie teraz tutaj dalej. Chlorek sodu. No i tu mamy chlor. I o co chodzi? Liczba elektronów walencyjnych jest z grupy. Powyżej grupy 11 robimy minus 10. No to chlor jest w grupie 17. 17 odjąć 10 to 7. I mamy liczba elektronów oddanych. Chlor jest niemetalem, to znaczy, że będzie przyjmował elektrony. Nie oddaje i przyjął 1. Dlatego symbole jonów to Cl-. Sód natomiast jest metalem w grupie pierwszej, to znaczy, że ma jeden elektron walencyjny. Skoro jest metalem, to on oddaje jeden elektron, a nie przyjmuje elektronów. I skoro oddał jeden, to jego ładunek będzie dodatni. Siarczek magnezu. No to lecimy od siarki. Siarkę mamy w grupie 16, czyli ma 6 elektronów walencyjnych. I tutaj na tym etapie się zatrzymamy, nie będziemy tego liczyć dalej. Już wam mówię dlaczego. Przechodzimy do magnezu. Magnez leży nam w grupie drugiej. To znaczy, że ma elektronów walencyjnych 2. Jest metalem, czyli oddaje 2 elektrony, nie przyjmuje żadnego. No to siarka nie oddaje żadnego, a przyjmie te 2 od magnezu. Hop. A dlaczego tak? No bo tu mamy liczbę elektronów walencyjnych 6. Co nie? Zwróćcie uwagę, że chlor miał 7, a przyjął 1. A 1 przyjął z sodu. Ok? Tak to też liczymy. Czyli siarka Przyjęła 2, będzie miało 2 minus, a magnez oddał 2, czyli będzie mieć 2 plus. Wzór sumaryczny związku chemicznego to MgS. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.